Czym jest niedomykanie się strun głosowych? To wtedy, gdy podczas mówienia lub śpiewania twój głos jest słaby, drżący, łamiący się. Później masz trudności z tym, żeby odzyskać głos. Czyli możesz prowadzić lekcje. Jesteś nauczycielem, prezenterem, szkoleniowcem i tracisz głos. Tracisz tą życiową energię. Nie możesz nad tym zapanować. Jeżeli jesteś wokalistą, to podczas koncertu, po koncercie, w trakcie ten głos jest słaby, nie panujesz nad nim, chcesz, żeby było głośniej, a on na odwrót traci na swojej dźwięczności. Po koncercie możesz już mieć tak zmęczony głos, że już praktycznie jego nie ma. To jest niedomykanie się strun głosowych. Żeby poradzić sobie z tym, trzeba uświadomić sobie dwie przyczyny niedomykania się strun głosowych. Pierwsza przyczyna to wtedy, to jest zupełnie naturalnie, to wtedy, gdy my zaczynamy śpiewać lub mówić i automatycznie powstrzymujemy głos. Czy mówimy jakoś tak powstrzymanym głosem? O, słyszysz, z powietrzem. Albo śpiewam. No ja nie chcę zaśpiewać głośno, ja jeszcze nie jestem profesjonalistą w tym. Ja nie chcę tak pokazać się przy sali, jeżeli jestem szkoleniowcem, że jestem taka głośna i takim świrem. Tak? Ja będę panować, będę prowadzić tak kulturalnie te ćwiczenie i wtedy powstrzymujemy głos. Powstrzymujemy i struny głosowe nie domykają się, pomiędzy nimi wychodzi powietrze. Dalej, gdy sytuacja się rozwija, to jest oczywiście w miejscu i w piosence, i w mówieniu. Jest miejsce, w którym my potrzebujemy zrobić kulminację, czyli emocjonalne uniesienie się, powiedzieć głośniej. I wtedy robimy to, co nam najbardziej się kojarzy z tym, że mamy podgłośnić dźwięk, czyli dodajemy więcej siły. Każdy nauczyciel, niestety, ubolewam nad tym, ale niestety każdy nauczyciel od emisji głosu, od śpiewania będzie mówił tobie ćwicz przyponę. Przypona to jest największy mięsień w naszym ciele. Jeżeli wypchniesz powietrze, które znajduje się w płuc przez przyponę, a z twojej struny głosowej już nie domykają się, po prostu wyjdzie więcej powietrza. To nie sprawi, że będziesz miał głośniejszy głos, dźwięczniejszy. Nie. I wtedy, gdy jesteś nauczycielem, prowadzisz szkolenie, prowadzisz lekcje, to wtedy ta sytuacja sprawi, że głos będzie załamywał się, będzie drżał. Będzie zamiast oczekiwanego efektu głośniejszego, będzie bardziej cichy. Jeżeli jesteś wokalistą, będzie bardzo podobna sytuacja. To wtedy, gdy dodasz więcej siły, a on się łamie, on nie panujesz nad nim. Tak? Kolejna i ostatnia rzecz. Jak sądzisz, czy może być dwie przyczyny naraz? Niepełny głos, za dużo siły. Tak, może być.
I wtedy podczas takiego występu mówionego lub śpiewanego, bo to jest w zasadzie to samo, to już nie mamy głosu. Czyli tak mocno wyćwiczyliśmy przez ten strumień powietrza, który wychodzi pomiędzy strun głosowych, tak mocno wyćwiczyliśmy tą dziurkę, tak, w której nie domykają się, czyli potrzebujemy odpocząć, tak, by struny głosowe zregenerowali się i z powrotem nam zrobiło się to domknięcie. Czasem to potrzebne kilka dni na to. A na samym początku, po takim wysiłku, to mamy taki praktycznie zdarty głos. Nie mamy tego dźwięcznego głosu. Jak z tego wyjść? Jak to zrobić? To proste. Dwa punkty, które proponuję Tobie zrobić. Pierwszy punkt to uświadomić sobie, że produkowanie głosu, za niego odpowiadają struny głosowe. By oni produkowali głos, to z Twojego mózgu musi iść sygnał, który się nazywa mówienie. Mówienie. Nie wypychanie, nie wyciskanie głosu, tylko mówienie. Czyli każdy dźwięk, który wychodzi z Twoich strun głosowych, to zawsze jest jakaś litera. Łatwo to zrobić na bardziej mówiących rzeczach. Gdy jesteś wokalistą, to uświadom sobie, że w zasadzie to nie była długa nuta, to było ciągłe mówienie. By cały czas przez swój mózg wspierać domykanie się strun głosowych. Jeszcze raz, oni będą to robili tylko wtedy, gdy będziesz ciągle mówił. To wtedy to się widz będzie odbierał jako śpiew. Ale ty od strony produkowania głosu, ty cały czas mówisz. Bądź to nisko, bądź to wysoko. Ja ciągle mówię. Ja nie robię. Ja nie wydmuchuję głos, nie wyciskam, ok? Czyli ciągle mówić i dlatego struny głosowe będą domykać się. Druga rzecz, którą proponuję Tobie, to wtedy, gdy mamy antydotum na mięśnie. Zauważ, mięśniami powstrzymujesz głos, mięśniami dociskasz. Antydotum nazywa się bezwładne. Będę proponowała Tobie bezwładne mówienie. W sytuacji, w której za bardzo dociskasz, czyli naprawdę ten głos zupełnie się nie słucha, to przynajmniej trudno będzie na samym początku bezwładnie po prostu puścić go, tak? Nie dodawając siły, czyli po prostu nie dodawaj siły. Uważaj na to, żeby nie siłowo zarządzać, tylko harmonijnie, bezwładnie mówić i krok po kroku on będzie odbudowywał się. To wszystko będę mówić na najbliższych warsztatach, które odbędą się we Wrocławiu. Zapraszam Cię serdecznie. Będzie to 22-23 listopada. Będą to dwa warsztaty. Jedno szkolenie będzie dla nauczycieli, mówców, prezenterów, szkoleniowców. Dla tych, którzy mają trudności z głosem podczas mówienia.
Do świetnego warsztatu emisji głosu dołączyłam sztukę rozwiązywania konfliktów. Dlaczego? Ponieważ gdy będziesz wiedział, jak zarządzać trudną sytuacją na sali, tak, że wyjdziesz z tego jeszcze z większym autorytetem, a ten, kto był, wydaje się trudny, będzie jeszcze większym twoim fanem, to wtedy, gdy masz taki warsztat, rozwiązywanie konfliktów, to wtedy tak jakby za plecami wyrastają ci skrzydła. I wtedy masz czas i przestrzeń na swoją harmonię, na swój głos. To musi iść w parze ze sobą. To będzie świetny warsztat, świetne szkolenie dla prezenterów, nauczycieli. Zapraszam Ciebie na niego. Drugi warsztat to emisja głosu dla wokalistów. Dla wokalistów, którzy zaczynają śpiewać, którzy są profesjonalistami. Tam opowiem Wam o tym, jak panować nad głosem, jak zarządzać, by on był dźwięczny, zdrowy, jak poszerzyć skalę głosu, śpiewać na pełne możliwości głosu. A do tego jeszcze dołączam sztukę prezentacji. Sztuka prezentacji i emisję głosu o tak razem idą ze sobą. To idzie w parze, nie można tego rozłączyć. Dlaczego? Planujesz całość to, co widzi widz. Od strony wizualnej, od strony wokalnej. Nazywam się Elena Egorova. Jestem wokalistką, trenerem biznesu, jestem logopedą. A co najważniejsze, przez wiele lat, ponad 20 lat, utworzyłam swoją metodę emisji głosu. Tego nie spotkasz nigdzie. Skuteczność tej metody jest potwierdzona przez setki zadowolonych i zachwyconych moich uczniów i kursantów. Jest to niesamowita możliwość przyjść na ten warsztat teraz we Wrocławiu. Jeżeli oglądasz to wideo i już jest po tym warsztacie, wejdź na moją stronę. W rozdziale warsztaty zobaczysz najbliższy warsztat, bo warsztaty prowadzę w całej Polsce i poza Polską. Zapraszam Cię serdecznie i trzymam kciuki za Twój rozwój. Mam nadzieję, że to wideo było dla Ciebie pomocne. Jeżeli tak, to udostępnij to. Niech Twoi znajomi i przyjaciele również rozwijają swój głos i dbają o zdrowie swojego głosu.